Chociaż od dłuższego czasu zajmuję się głównie tematyką związaną z Koreą Południową, to moja, ta bardziej dojrzała już fascynacja Półwyspem Koreańskim zaczęła się od Korei Północnej. To właśnie na jej temat pisałam swoją pracę dyplomową i to książki o kraju Kimów jako jedne z pierwszych zaczęły masowo zalewać moją wówczas jeszcze bardzo, bardzo skromną biblioteczkę. A dokładnie mówiąc, półkę w meblościance, która to z kolei stanowiła wówczas dwie trzecie mojego studenckiego pokoju na warszawskich Bielanach. Na temat książek dotyczących Korei Północnej odbyłam w życiu całkiem sporo rozmów z mniej lub bardziej przypadkowymi osobami. Co ciekawe, większość z nich była święcie przekonana, że przeczytali wszystkie, jakie w ogóle dostępne są do kupienia, czy to online, czy stacjonarnie w księgarniach. Kiedy jednak nieśmiało podsuwałam tytuły, które nie wyskoczą nam jako pierwsze po wpisaniu w Google frazy książka o Korei Północnej, zazwyczaj na twarzach moich rozmówców pojawiało się zaskoczenie. Są bowiem pozycje mniej promowane i bardziej zapomniane, które tylko czekają na to, by osoby zainteresowane tematyką K R L D przywróciły im drugie życie. I to na nich chcę dzisiaj się skupić, a właściwie to pokrót-, pokrótce je Wam przedstawić. Zaintrygować. Zaczynamy. Yorobun, annyeonghaseyo, mam na imię Ewa i witam Was na kanale K-shock. Na wstępie chciałabym jeszcze zaznaczyć, że nie zamierzam oceniać tu książek, a jedynie polecać te, które uważam za dobre źródło wiedzy, a czasem po prostu za fajną formę rozrywki. W sumie bardzo często będzie to po prostu połączenie obu tych aspektów. Nie będzie tu więc oceniania języka, jakim książka jest napisana, jej tłumaczenia, jeśli autor bądź autorka nie są Polakami, ani też sposobu jej wydania, bowiem doskonale zdaję sobie z tego sprawę, że napisanie i wydanie książki to wyzwanie trudniejsze niż połączenie matury i egzaminu na prawo jazdy. Mam więc nadzieję, że i na moją książkę wy, jako czytelnicy, będziecie patrzeć przychylnym okiem i czytać ją z pełnym sympatii serduszkiem. Jej premiera coraz bliżej, bo K-shock, Korea inaczej, już się dla Was drukuje. Jeśli więc nie chcecie przegapić premiery i złapać egzemplarz dla siebie, zapraszam do zapisania się do powiadomień na stronie w w w kropka k-shock kropka p l, a wówczas książka sama o sobie przypomni. Pora przejść do rzeczy. Przedstawiam moje top pięć książek o Korei Północnej. Szpieg. Jak diler narkotyków został agentem w Korei Północnej. Jest to idealna pozycja dla tych, którzy seriale takie jak Narcos, Breaking Bad czy też Prison Break pochłaniają bez przerwy na sen. Nie jest to jednak fikcyjne dzieło literackie, a spisana historia pewnego Duńczyka z nieprawdopodobnym życiorysem.
Autor książki, Rasmus Elmelund, jest dziennikarzem, który po obejrzeniu kręconego potajemnie miniserialu Kret w Korei, ukazującego północno-koreańskie struktury od środka, zamarzył o poznaniu głównego bohatera. I jak widać, marzenie udało mu się spełnić. Mowa tu jednak nie o Ulrichu Larsenie, bezrobotnym szefie kuchni, który w swoim wieloletnim projekcie jako tytułowy kret podejmuje się infiltracji najbardziej tajnego reżimu świata, K R L D. Książka jest wywiadem z panem Jimem. Naprawdę podejmowałam kilka prób transkrypcji obu nazwisk z wielu wywiadów, więc oficjalnie muszę przyznać się do porażki. Jim urodził się w Danii i jest w połowie Marokańczykiem. Od najmłodszych lat sprawiał problem, problemy wychowawcze spowodowane głównie A D H D, stwierdzonym u niego dopiero po latach. Nikt nie miał co do niego wielkich oczekiwań, a on finalnie swoim życiorysem mógłby obdarować całkiem spore miasteczko. Od Legii Cudzoziemskiej po prowadzenie klubów i handel nielegalnymi substancjami, po kilka lat spędzonych w więzieniu, gdzie z kolei uzyskał dyplom ukończenia szkoły średniej. Kiedy więc otrzymał propozycję udziału w kręconym z ukrycia filmie dokumentalnym ujawniającym tajne i delikatnie mówiąc szemrane biznesy Korei Północnej, nie wahał się ani chwili. Od tej pory przez następnych kilka lat miał zdobywać zaufanie Koreańczyków z północy i wyciągać z nich najbardziej mroczne tajemnice. Nierealne? No to pozwólcie, że przedstawię Wam pana Jamesa, czyli przybraną tożsamość Duńczyka Jima, którą to posługiwał się w trakcie swojej północno-koreańskiej przygody. Pan James to skandynawski biznesmen z dużo większymi pieniędzmi niż moralnością. Swój obrzydliwie wielki majątek planuje pomnożyć nigdzie indziej, jak właśnie w kraju Kimów. Jeśli wchodzi w jakiś biznes, to zamiast maksymalnej kwoty inwestycji przedstawia minimalną stawkę, która zwala z nóg. Pewny siebie i nonszalancki, wytatuowany i zawsze w idealnie skrojonych garniturach. Dobrze zbudowany i odważny w działaniu. Podobno wcale nie musiał nikogo udawać, bo tak naprawdę Duńczyk był po prostu sobą i działał bez scenariusza. To ten typ człowieka, z którym każdy chce się przyjaźnić, a kiedy spotkasz go na mieście, będąc ze znajomymi, to zwykłe cześć z jego strony, łasce twojego z zapasem na kolejne dziesięć lat. Nic więc dziwnego, że wysłannicy północno-koreańskiego reżimu zaprezentowali temu onieśmielającemu inwestorowi ze Skandynawii całe menu uzbrojenia, jakie ma w ofercie kraj Kimów. Wielkie rakiety, czołgi, pociski, wszystko, co może wymarzyć sobie dyktator. Podobno historie takie jak ta się nie zdarzają. A jednak uprzedzam, że jedynie czytając tę książkę czułam, że wchodzę w posiadanie wiedzy na tyle tajnej, że wręcz niebezpiecznej. Na okładce widnieje zdanie: gdyby była to powieść, nikt nie uwierzyłby był w jej fabułę. I uważam, że to najlepsze podsumowanie tej książki.
Łzy mojej duszy to w tym samym stopniu przejmująca, co i szokująca autobiografia Koreanki z północy Kim Hyon-hui, kobiety szpiega, która jest odpowiedzialna za zamach bombowy dokonany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku w samolocie południowo-koreańskich linii Korean Air. Kim Hyon-hui, zabierając nas, czytelników, w podróż po swoim życiu, krok po kroku wyjaśnia, jak do tego doszło. W wieku szesnastu lat ze względu na swoje wybitne wyniki w nauce i nieprzeciętną urodę została zabrana z domu i od tej chwili poprzez aktywny udział w intensywnych szkoleniach miała służyć reżimowi. W wieku lat dziewiętnastu doznała zaszczytu, jakim było przyjęcie jej do tajnej i elitarnej szkoły dla szpiegów północno-koreańskiej armii. Uczono ją języków obcych i szkolono w kwestiach operacyjnych. Przede wszystkim jednak została wyszkolona, by zabijać w każdy możliwy sposób, czy to za pomocą rąk, granatów czy karabinów szturmowych. Wszystko to miało sprawić, by stała się skutecznym, bezwzględnym i całkowicie posłusznym narzędziem K R L D. Udało się. Kiedy miała dwadzieścia pięć lat, w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym przydzielono jej misję, która, jak mówiono, miała na celu zjednoczenie obu Korei. dwudziestego dziewiątego listopada tego roku Kim Hyon-hui dokonała zamachu terrorystycznego, podkładając bombę w samolocie linii Korean Air lecącego z Bagdadu do Seulu. Zginęło sto piętnaście osób, a honoraria należne autorce z tytułu sprzedaży książki trafiają do rodzin ofiar zamachu. Koreanka napisała tę autobiografię, by opowiedzieć światu historię, która tak naprawdę jest jawnym dowodem poddawania nieustannej indoktrynacji obywateli Korei Północnej przez tamtejszy reżim, którego to Kim Hyon-hui sama padła ofiarą. Chociaż mam pamięć muszki owocówki, to o dziwo nie lubię czytać drugi raz tej samej książki. Ale od każdej reguły są wyjątki, a książka Davida Johna Gwiazda Północy zdecydowanie jest jednym z nich. Świetnie przemyślany i nieustannie zaskakujący czytelnika thriller z Koreą Północną w tle to coś, czego naprawdę potrzebujecie. Nieważne, czy na letnie wieczory, leniwe niedziele, czy też podróż pociągiem. No w sumie podróż chyba jednak odpada, bo na sto procent przegapicie swój przystanek. Stymuluje intelektualnie, poszerza wiedzę i trzyma w napięciu z mocą Milczenia owiec i Misery razem wziętych. Uważam, że już po samym tym wstępie powinniście zaufać mi na tyle, by sięgnąć po tę książkę w ciemno i zabrać się za lekturę. Jeśli jednak potrzebujecie kilku słów o fabule, to proszę bardzo. W latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych ubiegłego wieku północno-koreańscy agenci porywali obcokrajowców z okolic Morza Południowochińskiego i Japońskiego, z Londynu, Kopenhagi, Oslo, Hongkongu, Makao, Zagrzebia, Bejrutu oraz z kilku miast Korei Południowej, Chin oraz Japonii. W większości porywano ich po to, by w szkole dla szpiegów nauczali przyszłych tajnych agentów języka i kultury swojego kraju oraz zachowań typowych dla jego obywateli. Zdarzało się i tak, że uprowadzano kogoś tylko po to, by północno-koreański szpieg mógł podać się za tę osobę. I to właśnie na bazie tych tragicznych i nieprawdopodobnych wydarzeń David John postanowił napisać Gwiazdę Północy.
Pod koniec lat dziewięćdziesiątych nastolatka o koreańsko-amerykańskim pochodzeniu zostaje porwana z południowo-koreańskiej plaży przez służby Korei Północnej. Dwie dekady później, wyróżniająca się wysoką inteligencją, jej bliźniaczka nadal szuka zaginionej siostry i staje się przy tym obiektem zainteresowania C I A. Kiedy znajduje dowody na to, że porwana nadal może żyć w Korei Północnej, Jenna zrobi wszystko, by ją uratować. Podejmuje się więc ryzykownej misji i, wyrusz-, i wyrusza do samego centrum reżimu Kimów. Jakby tego było mało, jej historia przeplata się z dwoma innymi narracjami. Ale więcej Wam już powiedzieć nie mogę, bo stąpam po bardzo cienkim lodzie. Niewiele brakuje, a mogłabym Wam popsuć całą zabawę. Chociaż czy słowo zabawa jest tu adekwatne? Thriller ten nie tylko bowiem podnosi adrenalinę i trzyma w napięciu, ale również szokuje, bo jest on druzgocącym portretem reżimu, który każdego dnia wyrządza swoim obywatelom piekło na ziemi. Nie wiem, czy Was zaskoczę, ale czuję, że znowu muszę przeczytać tę książkę. W końcu minęło już kilka dobrych lat. W kolejnej książce nie chodzi o zaskakującą fabułę, czy też niesamowitą kreację bohaterów. W tym przypadku niesamowita jest sama historia jej powstania. Bandi to w języku koreańskim świetnik i taki właśnie pseudonim przyjął autor książki Oskarżenie opowieści totalitarne. Przyszedł na świat w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku. Wówczas jego rodzice podczas wojny koreańskiej znaleźli schronienie w Chinach, po czym wrócili do Korei Północnej. Jego talent literacki zostaje szybko zauważony, jednak pracując jako robotnik ma niewiele czasu na realizowanie swojej pasji, jaką jest pisanie. Mimo ciągłego zmęczenia chwyta za pióro, kiedy tylko jest to możliwe. W latach dziewięćdziesiątych, kiedy Korea Północna zmagała się z klęską głodu, Bandi traci wiele bliskich mu osób. Wynikające z tych bolesnych doświadczeń przemyślenia na temat funkcjonowania północno-koreańskiego społeczeństwa postanawia spisać i przekazać światu. Mianując się nieoficjalnym rzecznikiem obywateli Korei Północnej, zbiera ich dramatyczne historie, spisuje je i ma nadzieję na to, że kiedyś nadarzy się okazja, by ujrzały światło dzienne poza granicami reżimu. Pewnego dnia odwiedza go zaprzyjaźniona kobieta i zdradza mu sekret mrożący krew w żyłach. Postanawia uciec z Korei Północnej. Bandi zrobiłby to samo, gdyby nie rodzinne zobowiązania. W końcu krewni uciekinierów z racji na zbiorową odpowiedzialność zazwyczaj trafiają do obozów pracy. Pisarz dostrzega jednak w tej sytuacji szansę. Biegnie po swoje zapiski i przekazuje kobiecie. Ona odmawia zabrania ich ze sobą, ale obiecuje po nie wrócić. Po kilku miesiącach do drzwi jego domu puka nieznajomy mężczyzna. Przekazuje list od przyjaciółki, a po jego przeczytaniu Bandi bez słów wręcza przybyszowi swoje dzieła. W ten sposób długo skrywane rękopisy trafiają do Korei Południowej, kraju wolności i nadziei. Bandi stał się więc świetnikiem, który może przysłuży się do tego, by pewnego dnia uwolnić swój kraj z ciemności.
Skrzydło anioła Jolanty Krysowatej to książka opisująca niesamowitą historię małych Koreańczyków z północy w Polsce. Zresztą już sama historia powstania książki jest niebywała. W dwa tysiące pierwszym roku reżyser Patryk Joka, wracając z pogrzebu babci na cmentarzu Osobowickim we Wrocławiu, zauważył grób Koreanki pochowanej tam w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku. Namówił więc swoją przyjaciółkę, a zarazem dziennikarkę Jolantę Krysowatą do zgłębienia tego tematu. W efekcie powstało najpierw słuchowisko, następnie poruszający film dokumentalny pod tytułem Kim Ki-dok, który nadal możecie obejrzeć w internecie, a na sam koniec powstała właśnie ta książka, Skrzydło anioła. Opisuje ona historię osieroconych w wyniku wojny koreańskiej dzieci. Wówczas Kim Il-sung zwrócił się do krajów socjalistycznych o pomoc i Polska tej pomocy udzieliła. Do miejscowości Świder przybyło około dwustu koreańskich sierot i o tym wydarzeniu książkę zatytułowaną Dom odzyskanego dzieciństwa napisał Marian Brandys. Co ciekawe, przez pewien czas była ona lekturą w polskich szkołach podstawowych. Gdy wojna koreańska dobiegła końca, do Płakowic koło Lwówka Śląskiego przybyła druga grupa dzieci z północy, tym razem było ich tysiąc dwieście siedemdziesiąt. Do opieki nad nimi przydzielono sześćset osób. Niespodziewanie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku Kim Il-sung wydał decyzję dotyczącą powrotu dzieci do Korei. Wszystko odbyło się błyskawicznie i w morzu łez. Przez, przez sześć wspólnych lat wszyscy mieszkańcy ośrodka i koreańskie dzieci i polscy opiekunowie stali się jedną wielką rodziną. Żegnając podopiecznych, wiedzieli, co czeka ich po powrocie do K R L D. To właśnie tę poruszającą historię spisała Jolanta Krysowata i zatytułowała ją Skrzydło anioła. Wiem, że książka jest obecnie dosyć tru-, dosyć trudno dostępna, ale wierzę, że tym z Was, którzy chcieliby ją naprawdę przeczytać, uda się ją upolować. Tak, by dopełnić formalności, na koniec zaledwie wspomnę o książkach, które miałam na myśli we wstępie tego odcinka. A konkretnie książki, które każdy, kto interesuje się Koreą Północną, z pewnością czytał, a przynajmniej o nich słyszał. Światu nie mamy czego zazdrościć Barbary Demick. Przeżyć Yeonmi Park. Pozdrowienia z Korei Suki Kim. Dziewczyna o siedmiu imionach Hyun So Lee, czy też Za mroczną rzeką Masaji Ishikawa. To książki, których jeśli jeszcze nie przeczytaliście, to obowiązkowo muszą trafić na waszą listę. Są jednak, jeśli można tak powiedzieć, bardziej popularne niż te, o których mówiłam dzisiaj. I uznałam, że przyszła pora na to, by ustąpiły na chwilę miejsca na scenie kilku innym tytułom. To tyle na dziś. Jeśli podobało Wam się to zestawienie, a przy okazji mój booktube'owy debiut, dajcie znać w komentarzach. Napiszcie również, jeśli chcielibyście na tym kanale więcej książkowych topek z Koreą w tle.